Wiesz może, kto to jest senior?
To jest starszy członek rodziny.
To taki starszy człowiek?
Człowiek stary, pan lub pani o siwych włosach, czy po prostu dziadek. To tylko niektóre określenia, jakich używały dzieci z naszego miasta, by odpowiedzieć na pytanie, kto to jest senior. Zupełnie innych określeń zapewne użyłyby, gdyby mogły uczestniczyć w piątkowych obchodach dziesięciolecia Ośrodka Senior oraz pięćdziesięciolecia Regionalnego Ośrodka Polskiego Związku Emerytów i Rencistów w Czeladzi. Ogród przy ulicy Szpitalnej wypełnił się uśmiechniętymi, pełnymi życia i, jak sami mówią o sobie, młodymi duchem ludźmi w podeszłym wieku. I choć na co dzień zmagają się z wieloma trudnościami, to tego dnia nieważne były dolegliwości zdrowotne czy trud, jaki trzeba było wykonać, by dotrzeć na obchody święta. Najważniejsza była dobra zabawa, wspólne rozmowy oraz możliwość chwilowego zapomnienia o szarej rzeczywistości.
Nigdy nie wolno człowieka starszego powiedzieć, ty stary, niepotrzebny. Nie, człowiek starszy ma dużo doświadczeń, który przekazuje nam młodszym i my od nich pobieramy te doświadczenia.
Starość owocuje, owocuje bardzo często miłością, owocuje cierpliwością, owocuje doświadczeniem, spokojem, doradą. Przebywając wśród ludzi starych, jakby pracując dla nich, bo raczej nazywam swoją pracę służbą dla tych ludzi, człowiek nabywa pewnego rodzaju pokory wobec życia, pokory wobec przemijania, a jednocześnie nabywa nadziei, że starość to nie jest tylko desperacja, to nie jest tylko ciężka choroba i ból.
Piątkowe popołudnie upłynęło pod znakiem dobrej muzyki i gorącego posiłku przy rozłożonych stołach oraz śmiechu wywołanego żartami, jakie serwował ze sceny prowadzący imprezę kabareciarz. Zanim jednak rozpoczęło się wspólne biesiadowanie podczas części oficjalnej, wręczone zostały puchary oraz odznaki, które z rąk burmistrza Marka Mrozowskiego odebrali między innymi pani Danuta Kawka oraz pan Krzysztof Tarkota. Swój puchar i słowa podziękowania otrzymał także burmistrz Czeladzi, który od wielu lat wspiera emerytów i rencistów z naszego miasta, o czym wspomina dyrektor Domu Senior.
To, co powiedziałem, jest po prostu z serca płynące. Wielkie zaangażowanie osobiste pana burmistrza, wielka troska o to, aby ten ośrodek się rozwijał, a myślę, że w tych planach, jakie w najbliższym czasie zobaczymy, usłyszymy, będą uchwalane na sesji, będzie to bardzo dynamiczny rozwój ośrodka, który będzie promieniował nie tylko w tym rejonie, ale i w całym mieście.
Obchody dziesięciolecia Ośrodka Senior i pięćdziesięciolecia Czeladzkiego Oddziału Polskiego Związku Emerytów i Rencistów pokazały, jak radosne i ciekawe mogą być dni osoby w podeszłym wieku. Pokazały też, że starość wcale nie musi być taka straszna. Trzeba tylko pamiętać o tym, by częściej się uśmiechać.